Ciche serce na każdy dzień. Uśmiechnij się do mnie w sercu swoim, tak bardzo Cię kocham. Cokolwiek czynię w Twojej duszy, jest dla Twojego dobra. Proś nieustannie o miłość, z niej będę Cię rozliczał, z hymnu o miłości. Kochaj wszystko, co stworzyłem, siebie też, swoją codzienność i ludzi, którzy pragną Twojego serca. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.